Strzała og... Ty! Właśnie, czekaj, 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 czekaj. Ja tu coś jakby zauważyłem. Co? Jak to zmienić? Buźka? Jak to zmienić? Tu nie ma nic, bo to jest jakby zwykłe po prostu sterowanie. Czekaj. Rozszerzona konfiguracja. FX. Pod P? Nie działa. Zbudowaliśmy. Nie działa. Ty, nie wiem, jak to zrobić. Fajny bajer, ale nie działa, wiecie? <laughs> Mi zwykłe strzały? W sumie to jest dobry pomysł. Dobry pomysł, tylko też nie działa, wiesz? Bo się ich nie da zdjąć. Ty! Ja wiem, jak to zrobić. Ej, widzowie! Słuchajcie, patrzcie tutaj, nie? Nawet nie wpadliście na to. I patrzcie teraz. Jak nie wpadłeś na to, zostawiasz łapkę w górę. Ale bez oszukiwania, okej? Słuchajcie tutaj, patrzcie na to. Ja wam powiem, jak to zrobić. Patrzcie na to. Pyk, pyk. I o. Nie, no nie działa! <laughs> No k***a, no czemu nie działa? Nie wyciąga tego łuku. <laughs> No nie, no co za k***a jebuch. <laughs> Za pomysł się powinno liczyć, no. Ale pomysł dobry, co nie, co nie, tylko że nie działa. To może to się nie da tego zmienić. No jak to zmienić? Jezu, czemu nie ma tego w opcjach? Klucz uruchom, k***a. Może to jest to? No i chuj, nie działa. Focus combat, rozjaśnić. Napisy w filmie. Co tu się k***a? Ty, jest coś, więcej kluczy. Skonfiguruj dalsze ten. Atak pozostał. Atak dobrze. Parować. Zamknij print. Nie działa. Smutek. Co? <laughs> Nie działa i no i dobra, no i fajne, no elegancko. Print chyba pod V, ale jak pod V jak nie działa? Czekaj. O, działa! Ej, co to są już? Ty, ale działa! Oho! Nie. A, dobra, jestem jednak.